Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jak osmakujesz, aż się zepsujesz. Jak pisał Jan Kochanowski. Nie wiem, czy mnie widać, pewnie mnie jeszcze nie widać. Niektórzy uważają, że to jest jakaś mutacja ze świata zwierząt, inni, że to jest wirus wojskowy, który został wzbogacony o kod genetyczny HIV-a, AIDS i wirusa SARS. Nie wiemy, jak jest. W każdym razie to, co mówiłem wcześniej na swoim oryginalnym kanale New Reality TV. Otaczajmy się miłością, wypełniajmy się miłością, jesteśmy miłością i wpływajmy, intensywnie wpływajmy na to, co możemy wpłynąć. A możemy wpłynąć tylko na jedną rzecz, tylko na jedną osobę, na siebie. Mamy wpływ tylko i wyłącznie na siebie. Nikogo nie zmienimy. Każdy, jeżeli chce, to sam się zmieni. Także wpływajmy, pamiętajmy o tych 4 razy nie, które też już mówiłem tutaj na tym kanale. Unikajmy mleka krowiego. Ono jest toksyczne. Unikajmy pszenicy i cukru. To są te dwa najbardziej toksyczne czynniki. Pszenica, ona mocno absorbuje ten składnik Roundupa, którym są pola spryskiwane, a to jest bardzo toksyczna, niedobra rzecz. Także unikajmy cukru, unikajmy pszenicy, słodyczy. A z cukrem jest jeszcze taka sprawa, że cukier otumania jakby jest jak uderzenie młotka dla naszej bariery immunologicznej. Od razu ta bariera immunologiczna nasza się chwieje. Także jak chcemy mieć silną barierę immunologiczną, być odpornym na wszelkiego rodzaju wirusy i zarazy, to unikajmy cukru i słodyczy. Naprawdę poczytajcie o tym, bo cukier to jest zabójca straszny. Nie tylko dlatego, że osłabia naszą, otumania barierę immunologiczną. Ktoś, kto się zajada tylko słodyczami, ma otumanioną tą swoją barierę immunologiczną. A nasz organizm ma wszystko i potrafi się sam obronić, nawet przed wojskowym, uważam, wirusem. Nie powiedziałem, gdzie jestem. Jestem w Karkonoszach. Ta droga prowadzi tutaj do góry na Przełęcz Okraj i Śnieżkę. To nie jest żaden szlak, to są takie tutaj drogi dojazdowe, z których ja korzystam i też ze ścieżek. No bo znam już tutaj, tu jest Kowary tutaj są, tam dalej Karpacz. Ta droga prowadzi do Kowar i do Karpacza można dojść. Wiosnę już powoli czuć w powietrzu, także wszyscy powinniśmy być radośni i zdrowi, a tymczasem się przejmujemy. A nie powinniśmy się przejmować, bo fear is the poor use of the imagination, czyli można by to przetłumaczyć, że strach, przejmowanie się jest bardzo kiepskim wykorzystaniem swojej wyobraźni. No bo wykorzystujemy swoje różne wyobrażenia, tworzymy, przejmując się tym, ale po co przejmować się? Po co w ten sposób kierować swoją wyobraźnię właśnie na te emocje strachu czy przejmowania się? Nie mamy wpływu, nie przejmujmy się. Na co mamy wpływ, to dbajmy o siebie, dbajmy o szyszynkę, czyli ten łącznik z nadświadomością, z tym, co boskie, z tym, co cudowne, co wypełnia nas chęcią do życia, radością. Jesteśmy dzieci Boże, przyszliśmy stamtąd i tam wrócimy. Gdziekolwiek to jest, poza czasem i przestrzenią. Także nie blokujmy swojej szyszynki. Unikajmy mięsa komercyjnego. Niektórzy mi zarzucają, bo jeszcze od czasu do czasu kawałek mięsa zjem, ale tylko dziczyznę, tylko sarenkę taką roczną, czy jelonka, to jeszcze od czasu do czasu zjem, ale też coraz mniej, być może w ogóle przestanę. W każdym razie mięso komercyjne jest toksyczne, bardzo toksyczne, to odradzam. I tak jesteśmy wypełnieni różnego rodzaju chemią, mamy nadmiar tych toksycznych pierwiastków różnych, takich jak glin. Nie wiadomo, czy nam co z nieba spryskują, a jeszcze ktoś zadał pytanie, czy pod wpływem tych smug chemicznych koronawirus się nie mutuje jakoś. Dzisiaj niebo nie było takie najczystsze, ale nie jest tak źle, jest przyjemnie. Jutro jak będzie ładna pogoda, też wyjdę i też z jakiegoś fajnego miejsca nagram audycję. Także zajmujmy się tym, na co mamy wpływ, czyli na siebie. Pamiętajmy, co wkładamy do ust, bo wiedzieć, co jest niezdrowe, to jest jedno, ale żyć według tego i kontrolować to, co wkładamy do ust, jakie pożywienie. Aha, czy to jest ok, czy to jest w porządku, czy to się zgadza z tym, w co ja wierzę, w tym, co ja ufam i to, co ja stosuję, czy to jest dobre. Zastanawiajmy się za za każdym razem. Tak jak mówię, w zdrowym ciele zdrowy duch. A nasz Kochanowski miał rację. Szlachetne zdrowie nikt się nie dowie, jak osmakujesz, a psujesz, a później z reguły już jest za późno. Chociaż zadbać o swój organizm można w każdym wieku. Ja się poddałem metodzie doktora Ashkara, cieciorce, i świetnie się czuję. Uważam, że mam silny system immunologiczny. Byłem w Wielkiej Brytanii, nawet kichnął na mnie jakiś skośnooki. Być może nawet miałem tego koronawirusa, ale jakoś bezobjawowo. Jeżeli miałem, to u mnie przeszedł, nie wiem. Nie zajmuję się tym, nie interesuję, jest wszystko ok, jestem zdrowy. Już 3 tygodnie w kraju tutaj jestem po przylocie. Także w tych dniach, kiedy siedzimy w domu, nie wychodzimy, a zapraszam wszystkich w naturę, warto pochodzić po lesie, zbliżyć się do natury, do ziemi. Mówi się matka ziemia, matka natura, ale tak naprawdę to jest duch bez płci, ale ziemia ma swojego indywidualnego ducha i tego ducha można odczuć. Ten duch jest w drzewach, w roślinności, w zwierzętach, w nas. Jesteśmy cząstką też w dużym sensie ziemi. Także, tylko że nie mamy kontaktu z tą świadomością, bo ta świadomość Ziemi tylko częściowo jest przez nas wyczuwalna, dostrzegalna. Ona jest ulokowana w innych wymiarach, ale Ziemia ma swoją silną, indywidualną świadomość. Tego możecie być pewni. A więc tak jak mówiłem, te 4 razy nie. Pszenica, cukier, mleko, mięso. Mleko krowie, bo od czasu do czasu kupię sobie taki serek owczy, najlepiej z Cypru, z cypryjski, bo on mi smakuje, może być i grecki. To tak, ale mleko krowie komercyjnie produkowane z tych krów komercyjnie hodowanych nie jest dobre, jest toksyczne, tak samo jak jest <clears throat> toksyczne mięso z wszelkiego rodzaju supermarketów czy od rzeźnika. Jedyne zdrowe mięso to takie, które jeszcze sobie tutaj biega w naturze, a czasem jakaś sarenka przeleci tutaj, przebiegnie drogę, ale dzisiaj to chyba nie miało miejsca. Poza tym nie jestem w tym miejscu, gdzie one by tutaj miały sobie chodzić. To chyba by było tyle <clears throat> na dzisiaj. Wpływajcie. Esencja tej audycji i przekaz jest taki, wpływajcie na co możecie wpłynąć, czyli na siebie. A więc zadbajcie o swoje zdrowie. Nie polegajcie na tabletkach, pastylkach, na lekarzu, na szpitalu, bo to Was nigdzie nie zaprowadzi, a może was co najwyżej, jeżeli chodzi o nowotwór, może być tylko i wyłącznie celą śmierci, poczekalnią, tak jak dla wielu jest. Weźcie swoje życie, swój los w swoje ręce. Pamiętajcie, każdy jest swoim własnym wszechświatem, unikalnym dzieckiem Bożym, bardzo kochanym przez Boga Stwórcę. Bóg to nasi rodzice duchowi. I ten nasz świat jest bardzo prosty i jasny, zrozumiały. Co posiejesz, to zbierzesz. Jak z sosny spadną tutaj szyszki i nasiona zakiełkują sosny, to z tego nie wyrośnie jabłoń. Tylko zawsze to, co posiejesz, to zbierzesz. Akcja i reakcja. Kontynuuję dalej swoją audycję po pozdrowieniach. W zdrowym ciele zdrowy duch i tak jak już mówiłem, cztery razy, cztery razy nie. Nie cukier, nie pszenica, nie mleko, nie mięso. To wszystko są toksyny. Mleko oczywiście krowie. Przede wszystkim pszenica, bo ona absorbuje bardzo mocno ten główny składnik Roundupa. To, co wszyscy rolnicy z chęcią stosują, bo to ułatwia i wzmacnia plony i na całym świecie jest to stosowane. Także uwaga, już lepszy jest chlebek żytni od czasu do czasu, czy ewentualnie jakiś inny, ale unikajcie pszenicy, unikajcie mleka krowiego, unikajcie mięsa komercyjnego, jedynie to ewentualnie jakieś dzikie. Taka sarenka, która tutaj sobie biega. No i cukier. Cukier to jest, jeszcze raz podkreślam, cukier to jest jak uderzenie młotkiem dla naszego systemu immunologicznego i suplementy różnego rodzaju. Askorbinian sodu można sobie kupić, kilogram bardzo tanio. Magnez w takiej czy innej postaci, jabłczan magnezu czy siarczan magnezu, czy jeszcze w innej postaci, kilogram, dwa, to też jest niewielki, niewielki koszt. Woda utleniona, ale nie ta sklepowa z apteki, bo ona jest stabilizowana ołowiem, niezdrowym, ciężkim metalem, a ta stabilizowana na przykład borem, jodem, kobaltem i tak dalej. Woda krzemowa, krzem też jest istotny, można sobie samemu robić, jak ktoś nie chce kupować. Wystarczy trochę tego kamienia. Tutaj jest też są pokłady krzemu, więc można sobie nałupać to, co ja czasem robię, i rozbić na kawałki, a później namoczyć i mamy wodę. Wodę krzemową na zakończenie chciałem Was wszystkich pozdrowić, wypić Wasze zdrowie. Nie przejmujcie się tym koronawirusem, bo nie mamy na to wpływu, tak jak powiedziałem.
Używanie, strach, przejmowanie się jest bardzo kiepskim spożytkowaniem swojej wyobraźni, użyciem swojej wyobraźni. Tą swoją wyobraźnię powinniśmy kierować w zupełnie innym kierunku, na rzeczy pozytywne. Wszyscy jesteśmy dzieckiem Bożym, żyjemy pod tym samym prawem przyczyny i skutku. A na zakończenie mam tutaj wodę źródlaną, którą nabrałem niedaleko. Tutaj mam askorbinian sodu. O, tyle wystarczy. Troszeczkę tej wody źródlanej. Ja wiem, zaraz krytykujecie, powinna być butelka szklana, ale nie mam. Poza tym mam sprzęt tutaj, także zbyt dużo to byłoby do niesienia, a ta butelka już była wielokrotnie używana, także nie ma już tych właściwości toksycznych, jakie miała, gdy oryginalny był w niej sok. Zamieszajmy sobie, wstrząśnijmy. Wstrząśnięta, niemieszana, jak w Jamesie Bondzie. Wszystkiego dobrego, wasze zdrowie, nie przejmujcie się za bardzo niczym, korzystajcie z natury, korzystajcie z ziemi. Słoneczko też zostało nam dane z radością, z miłością przez Boga. Niestety technologia w złych rękach użyta daje zbrodnicze narzędzia, to co zawsze powtarzam. Także i tutaj te smugi chemiczne mają na nas negatywny wpływ, jeżeli to jest prawda. Wszyscy jesteśmy przesiąknięci tymi toksycznymi pierwiastkami, jak na przykład glin, czyli aluminium. Tego mamy pełno. Wasze zdrowie, nie przejmujcie się, wpływajcie tylko na to, na co możecie wpłynąć, a więc wpływajcie na siebie, bo tylko możecie na to wpłynąć. Nie zmienicie nikogo, nikt was nie zmieni, sami się możecie zmienić. Wasze zdrowie, wszystkiego dobrego. Subskrybujcie kanał Szlachetne Zdrowie, zaglądajcie na mój oryginalny kanał New Reality TV. Zadawajcie pytania, wpisujcie komentarze i do usłyszenia, do miłego.